Szanowanko, rozpoczynamy przegląd pozakupowy Suzuki Alto dwa tysiące dziewięć. Zacząłem sobie od podłączenia do komputera i już pierwsza miła zaskoczka w silniku, ani jednego błędu. No aż zszokowany jestem. Ale sprawdźmy sobie pozostałe jeszcze układy i zobaczymy, co tam wykaże. No to wyszło, że tylko w hamulcach był jakiś tam nieciągły błąd, który się dało skasować, a reszta systemów bez żadnych błędów. Chociaż z drugiej strony mało jest tych systemów do przeskanowania. Tutaj pokazuje mi tylko silnik, hamulce, poduszki i funkcje różne, czyli moduł komfortu. Na przykład nie ma w ogóle opcji połączenia się z klimatyzacją na tym moim komputerku. No w każdym razie pod tym względem jest git, tak jak wspominałem, wszystkie kontrolki się zapalają, po uruchomieniu wszystkie gasną, więc pod tym względem też jest super. Sprawdzimy sobie jeszcze, w jakiej kondycji jest akumulator. Nawet go nie odłączałem, więc pomiar może być minimalnie zafałszowany na minus, czyli ile wyjdzie, to co najmniej jest tyle, a może być delikatnie więcej. No i zobaczmy. Zaraz, czy tu widać w ogóle? W kamerce widać, dobra. Dokonajmy pomiaru. Nie robiłem tego wcześniej, więc jestem z Wami na żywo. siedemdziesiąt siedem procent. No, taki nie najlepszy, nie najgorszy. dwanaście i pół napięcia. No dobra, ewentualnie jeszcze powtórzę pomiar sobie hobbystycznie, bez, z wyjętym, bez, no, z odłączonym od instalacji akumulatorem. Ale tragicznie nie jest. Chociaż dobrze, super dobrze też nie. Pomiar kompresji na pierwszym cylindrze, znaczy w sumie od rozrządu to na trzecim. No, delikatnie powyżej dwunastu i pół bara, czyli nie najgorzej. Na drugim cylindrze mamy, no teraz zaczyna spadać, nie chciałem tak mocno dokręcać, ale było dwanaście. Nie chciałem dokręcać, bo jakby mi się tam przypadkiem, bo jest z adapterem nakręcone, jakby przypadkiem ten adapter tam został wkręcony, a odkręcił się ten wężyk, to byłaby masakra, jak to wyjąć. No tutaj najlepiej, trzynaście i pół pokazało. No to biorę się za klejenie i spawanie dolotu. Jak widać, ma tutaj ponawiercane jakieś niefabryczne otwory. Tutaj też. A zastanawiam się, na ile fabryczne są tutaj, bo tutaj jest taki otwór jakby fabryczny, ale tutaj go nie ma. A z kolei tutaj są takie ślady, jakby niby być powinien. Ten jest na wylot, ten jest zaślepiony, więc mi się zdaje, że to jest, może być jakiś błąd odlewu, więc tego też sobie zaspawamy dla pewności. No i na końcu trzeba będzie to jeszcze jakoś skleić, bo nie mam tych wszystkich spinek, bo połamane są mocowania, więc po prostu kupiłem nowy filtr powietrza, wsadzę nowy i Zakleję silikonem. To auto i tak będzie miało symboliczne przebiegi, więc taka operacja to, to będzie na lata zrobione, bo to jest auto awaryjne, tylko na jakieś tam awarie właśnie. Także tak pewnie w lato będę tym jeździł z raz w miesiącu. A zimą no to ewentualnie jak rozbiję podstawowe auto albo zaniemożę. Pokleiłem sobie dolot z nowym filtrem w środku i tak to się prezentuje. Estetycznie nie za bardzo, ale wszystko szczelne, bo sprawdzone dymiarką. Montujemy właśnie nowiusieńkie oponki do naszego Suzuki. Coś niesamowitego. Nówki poniżej pięciu stów, za czterysta dziewięćdziesiąt osiem dokładnie. Komplecik i miały bardzo dobre recenzje. Montuję zimówki, bo to jest auto awaryjne, więc musi być dostępne na wszelkie śnieżyce na wsi. Zawieje, zamiecie, gdyż mieszkam na polu. A w lato to tam będzie okazjonalnie raz w miesiącu pewnie przepalane, więc i tak nic im to nie zaszkodzi. Zatem nowe zimóweczki. W tak zwanym międzyczasie wyszło to, że tutaj zamek e, maski niezbyt działa. Będzie do rozruszania. A co mi się nawet nie chce teraz podnieść? Nie, no aż tak to nie. Chyba. O! Tu się zacina ten zameczek. Także to trzeba będzie rozruszać, wyczyścić, ewentualnie jakieś sprężyny wymienić. No, dolocik jest już poskładany. Tutaj jeszcze zamówiłem taki pręt, bo przy demontażu akumulatora niestety wszystko to skorodowało i pękło. Więc mam takie pręty zamówione, żeby to naprawić. Tu jest jeszcze pęknięta szyba, również mam ją zamówioną i będę wymieniał. Oczywiście z wszystkiego będą filmiki. No, jeszcze drzwi są takie, ale tutaj w środku siedzą nowe, więc pewnie kiedyś też się za to wezmę. Kiedyś tam będzie do, do lakierowania, lampy do spolerowania. No i się okazało, że w ogóle jak tak sobie spojrzałem, że ten tylny zamek, który mi nie działał, to że tam w ogóle powinien być jakiś taki inny, krótszy kluczyk, bo normalny kluczyk jest powiedzmy takiej długości, a cały zamek jest tutaj taki, więc nie dostałem jakiegoś kluczyka, więc tym być może też zawalczę. Także takie to drobnostki i utyskiwania w aucie za dwa tysiące osiemset, co jak na rocznik jest ceną bardzo atrakcyjną. Nawet po spięciu do lotu zaczęła już klima działać.
Także co, z wszystkiego będą filmiki. Podoba mi się to autko. Co prawda nim nie jeździłem jeszcze w ogóle, poza powrotem od sprzedającego, no ale to ma być takie awaryjne autko. O, już oponki są założone, nóweczki. Także więcej odcinków nadchodzi, na pewno będę dłubał. Niedługo będzie odcinek z przeglądu hamulców. Także subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu, a ja tutaj się będę cieszył moim pięknym, różowiutkim Suzuki Alto. Pozdro.